Ja tam widzę jakąś krągłość. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ja jest tam po prostu. Stąd widzę. Dzisiejsza część jest aktem poświęcenia. Witam was, znowu was witam na wiadomo już gdzie witam was. Pewnie poznajecie ten teren. <laughs> Także łączka do poprawienia. No bo ostatnio mnie bardzo zaskoczyło, powiem wam tutaj, no wręcz byłem w szoku. No samo to, że tu o gdzieś w tym miejscu srebro wyszło. I tutaj mówiłem, dużo jest jakieś takie zagęszczenie sygnałów i poprawiam, nie? I już przechodzę do tego dołka, bo co w nim było? W tym dołku było to. Dosyć głęboko, powiem wam. Na dnie. Ja to podejrzewam, że to jest część od maszynki do golenia po prostu. Nic innego. Na pewno to jest to chyba. Także dobra, nie przedłużam i po prostu robimy łączkę jeszcze raz. Chcieliście pogadać o drobinkach? Patrzcie. Mikroskop. Nawet pinpointer tego <laughs> nie chciał za bardzo znaleźć. No coś małego, zobaczcie jak to bije. Dwunastka jak na fenola. Ja pierdzielę. Jakby tu było usiane ta łąka takimi tymi, to nie szłoby szukać nic. Tak wam pokażę, bo tutaj mówiłem ostatnio i dzisiaj powtórzę. Jest tu mnóstwo jakichś kawałków żelaznych, ale między nimi... O! Czasem się tak powtórzy coś i to możliwe, że coś będzie. Zaraz zobaczymy. Tym razem takie coś. Ja tam widzę jakąś krągłość. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ja jest tam po prostu. Stąd widzę. Zobaczmy. Jest moneta. I co, nie warto było tu wrócić?
Co mamy? Czuję, że będzie szajdemunce. <laughs> Zdaje się, że jest to właśnie fenol pruski, ale kurde, powiem wam, że stan lichy, kiepskawy. Nie mogę tu nawet zaczepić się gdzieś. Tu widziałem niby jedynkę, o tak o. Bo tu jeden i fenigę, to by to tak wypadało. No i mamy pierwszą monetę, zobaczcie. Ja tu byłem w poprzednim filmie. <sighs> Dobra, do następnego dołka. No powiem wam, że doszedłem do końca. A nawet już tutaj dalej. No, ale efektów nie ma, nie było. <laughs> Ale tutaj mam jakąś krągłość, powiem wam. Raczej moneta. Nie wiem, czy nie współcześniak jakiś. Na tej trawie, czekajcie, gdzie to było? O, jest tutaj. Co to jest? No, współcześniak będzie. Jakieś tam 2 grosze, załóżmy chyba. Tak, 2 grosze. No i tyle, no co ja mam dzisiaj wam o pogodzie powiedzieć? Że jest gorąco, ale są chmury, które dają ochłodę. <laughs> No i do następnego dołka. Chyba guzik. No guzik, bo tak wygląda po przewróceniu. Ciekawe, czy coś ma. Do zaoferowania nie ma nic. Płaską powierzchnię tylko. Ale poczekajcie chwilę. Doczyścimy. Dobra, nie ma nic na guziku. Z tyłu może coś tam napis jakiś jest, ale do następnego dołka. Zmieniłem łączkę, jak widzicie. No tutaj jak coś znajdę, to normalnie po tych ostatnich razach, ale się nie zarzekam, bo może właśnie znajdę. Tylko że tak, bo ja podszedłem w tamten lasek taki, taką kępę jak tu i powiem wam, że już kleszczomuchy zaatakowały. No dziadostwo już jest. Także do lasku raczej bym nie wszedł na krótki rękaw. Tutaj mam zmolestowaną obrączkę gołębią, ale taka zgnieciona. Masakra. A ziemia jest beton, powiem wam. No beton. Powiem wam tak, zagrało coś w tym dołku. I jest to jakaś monetka na pewno, bo już widzę okrągły kształt. Albo guzik, ale jest jakiś ogryzek.
Ale to jest ogryzek, ja pierdzielę. Ale stawiam na Adolfa, nie? Cynkowego. Tylko że jest tak zjechany i po prostu nic nie widać. A ja, co ja wam powiem? A ja wam powiem, że dzisiaj było to, co było. Dzisiaj nie było tak kolorowo jak ostatnio, ale wypad był. Jakieś tam można powiedzieć, że 3 monety mam, chociaż to nie ma o czym gadać dzisiaj, <laughs> ale mam. I słuchajcie, no kończę przygodę z łączkami tymi. Na razie się tutaj jakiś czas nie pojawię, bo raz, że to przerosło, dwa, że to już tak mi się znudziło. Wiecie, łażenie po tym samym. Cały czas po tym samym polu, no to można oszaleć. Także będę szukał na drugą część tego filmu, bo na pewno z tego, co znalazłem, nie powstanie jedna cała część. Także będę jakiegoś szukał terenu, żeby wam dograć tu resztę do tego. I tyle wam powiem, no nie przedłużam. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję i zapraszam na następną część tego filmu. Trzymajcie się, cześć. Witam na kolejnej części tego filmu. Dzisiejsza część jest aktem poświęcenia.
Powiem wam, że to, co robią komary w lesie i te kleszczomuchy, bo w końcu są kleszczomuchy, dosyć późno się pojawiły, nie wiem dlaczego. To jest po prostu nie do opisania, chociaż ten środek na komary działa, to na kleszczomuchy w ogóle nie działa. One se siadają jak chcą, gdzie chcą, do ucha wchodzą wszędzie, także jest masakiera i ja długo tu nie wytrzymam. Na pewno tam widzicie dołek i krótko mówiąc pierwszym fantem dzisiejszej wyprawy, oprócz tych śmieci, co tu są, to jest ta plomba. Co tam na niej jest, to już widzieliście na zdjęciu i po prostu do następnego dołka. Robię koła, zataczam koła. Patrzcie, tu miałem sygnał w tej dziurze, taki niemrawy. I zobaczcie, jest naparstek. A właściwie był naparstek i nawet nie wiem, czy czasem ja go trochę nie ulepszyłem. <laughs> Ale myślałem, że to rurka na początku. Ale to na 100% jest naparstek. I lecę dalej. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Jak jakiś, zobaczcie, pogryziony i zapocony cały. O. Ale mam chyba monetę w końcu. Zaraz wam pokażę, co to jest. No i jest to, powiem wam, nie jest to fenol. Szczerze myślałem, że to piątka będzie z cesarstwa. A jest to po prostu 10 groszy z 49 roku. Dlatego takie ciulowe ID. Mi się nie chce o tym mówić, ale zobaczę sobie ile. A to całkiem niezłe, było dziewiątka nawet. Te piątki z cesarstwa to 5, 6. Także mamy dzisiaj pierwszą monetę, prawdopodobnie ostatnią. No, ale w tym momencie to oczywiście mamy 49 rocznik, więc pozdrawiam. Pozdrawiam Ciebie, Antoni. Trzymaj się i zdrówka życzę. Wam też zdrówka życzę i zapraszam do następnego dołka albo do końca tej wyprawy. <laughs> Moi drodzy, korzystając z tego, że nie ma fantów, ja sobie idę. To chciałem was zaprosić na niedługo na tak kolejny projekt Mega Głęboka Studnia.
Bo mam taki temat już nagrany, tylko muszę tam dotrzeć. Specjalnie powiem wam, kupiłem sobie panel LEDowy do tego. Niestety nie jest on wodoszczelny. Ale powiem wam, że ta studnia nie ma wody, także zobaczymy, co tam zalega po prostu na jej dnie, a jest naprawdę mega głęboka. Przynajmniej tak sądzę po tym, jak się rzuca kamień, który tam leci kilka, nie wiem, 3 sekundy do dna, zanim stuknie. <laughs> No to jest trochę głębia. Także wyczekujcie tego tematu niedługo. A może jakiegoś tam posta przed tym wrzucę albo coś. No, także tyle. Lecimy. Słuchajcie, co ja mam do powiedzenia? Na całym filmie ogólnie było to, co było. No za bardzo tam nie było, także <clears throat> wracam. Znaczy kończę ten film tak jakby z trzema monetami jedynie. Także dla tych, którzy lubią posłuchać mojego ględzenia, to będzie to taki normalny film, standardowy. A dla tych, którzy czekają na jakieś super mega petardy i fanty, no to niestety, ale nie dzisiaj. <laughs> Także słuchajcie, no było ciężko, komary mnie jednak pogryzły, mimo że się posmarowałem tu. Plecy najgorzej oberwały dzisiaj. Ale po prostu film wymierzam dzisiaj ilością wody, a jej już jest koniec. I dalej i dłużej się nie da w tym upale po prostu chodzić, nie? Także dbając o swoje zdrowie po prostu kończę. Nie wiem, czy nie będzie z tego jeszcze jedna część dogrywana, ale to się dopiero okaże w praniu, także bardzo Wam dziękuję za to, że dobrnęliście do tego momentu. Gorąco Was pozdrawiam i zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć. Ja pierdzielę.